Siemano, witajcie na kanale, ja nazywam się Adam, a w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie popsy na guziczek elektrozaworu, <laughs> zaworka już nie ma, więc ja już jestem po, więc mogę wam powiedzieć, że lekko nie było, pełne przeboje, a więcej zobaczycie w filmie, tak więc zapraszam. Swoją drogą, jak wam się podoba koszulka? <laughs> Fajna, co? Się zajarałem, jak ją zobaczyłem. Ja też sobie już pogarniałem całą elektrykę, prawie że. No ale dobra, zacznijmy może od tego, co będziemy potrzebowali, co wy potrzebujecie. Na pewno przycisk, ja tu mam taki guziczek. Tutaj sobie poszły kabelki, a mogłem dać pod spodem. Sorry, nie widzicie. No, tu sobie idzie guziczek, kabelki są tam, tak idzie fabryka. I tutaj już do zarobionej przeze mnie kosteczki. Nic nie ucinałem, to jest fabryczna kosteczka. Zasilanie poprowadziłem sobie tędy, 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 tutaj do tego miejsca. Powstawiam Wam zaraz fotki, jak to tam porobiłem, bo tutaj też jest akcesoryjne złącze z bezpiecznikiem. Nie podłączałem tutaj pod to z przodu, no bo tam mam już podłączoną ładowarkę, podłączone są grzane manetki, no i nie chciałem przeciążać tego układu, tym bardziej, że bezpiecznik od tego jest też tutaj dopiero <laughs> pod zbiornikiem paliwa, więc no łatwy dostęp tam nie jest. A to jest osobny obwód dokładnie w tym miejscu i on też jest zabezpieczony bezpiecznikiem, który jest właśnie gdzieś tutaj. Więc nawet jak tam coś się przepali, to będzie łatwiejszy dostęp. Guziczek jest podświetlany. Nie będę wam teraz tylko pokazywał. Wcześniej tutaj te popsy miałem rozwiązane <laughs> w taki oto sposób. Na TikToku ludzie cisnęli bekę, że sobie motor rozpierdzielę. O, on sobie tutaj tak szedł, nie? Pokażę wam. O, tutaj i tu sobie mogłem sterować. Włączone, wyłączone. Ktoś tam pisał, że zatkałem odmę i w ogóle katastrofa wielka. A jak się okazało, to nie jest odma, moi drodzy, tylko to jest system PAIR, czyli od dopalania spalin. Można to porównać z EGR-em w samochodzie. Gdzieś tam na zagranicznych forach znowu doczytałem, że ludzie jak robią pełny przelot No to zaślepiają tam, o, to odkręcają, zaślepiają te otwory, plus do wtyczki kupują tam za 30, nie, sorry, za 20 parę euro taki gotowy oporniczek. Ja też musiałem to zrobić, ale nie kupowałem tamtego, tylko zrobiłem sobie sam. Dzięki chłopakom z Mototuna za podpowiedź, że taki oto właśnie oporniczek zda egzamin. To jest do lamp, czekajcie. To jest ogólnie do lamp właśnie. Ja sobie tutaj zarobiłem go o w ten sposób. I również w fabryczne wejście mi wejdzie, więc no niczego nie musiałem ciąć. A teraz pytanie, skąd ja wziąłem te kosteczki. <laughs> Szukałem na Allegro, ogólnie w internecie. Ogólnie w internecie właśnie samej wtyczki od tego, niestety, ale nie dostałem. To kupiłem całe ze względu na tą właśnie rurkę, żeby mieć całą niepociętą, ale nie była ona z wtyczką. A to dałem, nie wiem, chyba z 40 zł. O, tam na środku będzie widać, nie wiem, czy widzicie. <laughs> No to jest taki po prostu zawór, że on się otwiera, zamyka. Może tak? Tutaj też o. Więc generalnie tanim kosztem, jak chcecie zrobić sobie popsy, to śmiało w ten sposób, niczego nie rozwalicie. A czy popsy zrobić? Po prostu, żeby je móc wyłączyć, tak? Zrobicie pełny przelot, żeby tak nie napierdzielało tymi strzałami. Jak ktoś z Was chce, no to piszcie śmiało, wyślę Wam tą swoją konstrukcję. Tam za friko, jedynie za zwrot kosztów przesyłki. No i tak szukałem w internecie, zrobiłem sobie zdjęcie tego, jak to tutaj to wygląda z tą kosteczką. No i znalazłem jakiś taki zawór podciśnienia z Toyoty Auris, który ma praktycznie identyczną wtyczkę, jak my tutaj, o. Widzicie, to jest ta oryginalna, czekajcie, to jest ta oryginalna wtyczka, a tu jest ta, aż ją wpiąłem, nie będę jej wypinał, a tu jest ta z Toyoty Auris. Następnie dremelkiem wyciąłem to, nie wiem, może mam gdzieś tam fotki, jak to wyciąłem, jak to wygląda. Zalutowałem to, zalałem, pod tym jest klej na gorąco, więc jest to szczelne, nie powinno się nic tam nam wlewać, dostawać. No i tutaj ten oporniczek, myślę, że jego tutaj nie muszę za bardzo uszczelniać.
I powinno być wszystko git. No i ten oporniczek idzie nam tutaj w tą wtyczkę. No, też pasuje wszystko. Ten. Odnośnie jeszcze do prowadzenia prądu, sprawdziłem sobie multimetrem, jak tu idzie zasilanie. Jak ta wtyczka jest w takiej pozycji, to ten tutaj pin z prawej strony on ma plus 12, a tu jest znowu masa. To jest bodajże biały przewód, jak sobie ją trochę wyciągniecie. Biały przewód właśnie jest plusowy, a czarny... Czarny? Czekajcie, bo nie widzę. A niebieski tam chyba jest. Czekajcie. W każdym razie ten z lewej strony, jak jest wtyczka w tej pozycji, jest minus, z prawej plus. No trochę tutaj roboty miałem, natomiast jeżeli nie macie zbyt dużo rzeczy podłączanych pod te złącza, co są tutaj, no to śmiało można się tam wpinać. Potrzebny jest plus do tego przełącznika. Nie wiem, czy mówiłem, go kupiłem na AliExpress. On ma w sobie ma jakby trzy przewody wypuszczone. Minus, plus i dodatkowo jeszcze jeden taki zielony przycisk, ten przewód, który właśnie szedł tutaj do tej wtyczki, plus stały, czy stały, no ten po zapłonie idzie tutaj. No i tą wiązką, patrzcie, jaka zajebista. <laughs> Dumny jestem z siebie. I tą wiązką idzie znowu plus i minus. Kurde, się sam wziąłem i zakręciłem. No, mi to jeszcze nic nie pozostało nic innego, jak wpiąć się z tym oto oporniczkiem. Może mi się uda jedną ręką. Tylko wypadałoby go jeszcze jakoś tam gdzieś chyba schować. <laughs> Wziąłem sobie tą kamerkę, żeby jeszcze nią nagrywać, jak tutaj tworzę, ale zapomniałem jej włączyć no i nie będzie. A zresztą mam nowy uchwyt tutaj na lusterku do kamerek, do Insta360. Wcześniej tu miałem na gumce, ale gumkę zdezolowałem. No i też mi się na tym to obracało, ale nie martwcie się, gumka nowa jest w drodze, więc będzie niedługo jej zmiana. No a wracając tutaj do tematu, no naprawdę niskim kosztem, bo ten opornik, tam były jakby dwie sztuki w nim.
W tej paczce w sensie to chyba 40 zł wyszedł. Dokupiłem sobie takich oto jeszcze przewodzików, nie? Takie o, te termokurczki mam, jakieś tam inne złączki. Natomiast jeżeli nie dostaniecie nigdzie wtyczki, czy nie chcecie aż tak się bawić jak ja, to jeżeli macie, a jak nie macie, to też to jest bardzo tanie, takie oto konektorki. Śmiało można je naciągnąć, nabić na to mały, spłaszczyć trochę, no, kombinerkami i też idealnie wchodzą we wtyczkę. I nawet się trzymają. Wiadomo, później trzeba było tylko to jakoś zaizolować, żeby tam się woda nie dostała. No i generalnie już mogę Wam pokazać, jak znajdę kluczyk. Chyba nawet dobrze podłączyłem, no bo po wciśnięciu guziczek się pali. Natomiast jeszcze nie wiem, czy to jest teraz oznaka, że nie ma popsów, czy są popsy. Zaraz będziemy się bawić. Czekajcie, zobaczymy, czy będzie pamiętało. Widzicie, guziczek zgasł. Ok, zapamiętuję. Ogarnąłem wszystko, muszę jeszcze gdzieś ten opornik sobie ulokować. Nie wiem, czy on się będzie nagrzewał, czy go opierdzielić taśmą izolacyjną. Teoretycznie chyba nie powinien. Ale może dla bezpieczeństwa, bo tu widzę są kabelki, go wezmę jeszcze opierdzielę taśmą izolacyjną. Tam gdzieś go wepchnę. Złożę całość. No i wrócę do Was, jak wszystko zmontuję. No i będziemy robili testy. No dobra, furka złożona. Udało się. Bez żadnych <laughs> problemów. No i co? Będą testy. No to jest ten kabelek, nie? Do tej ładowareczki. W ogóle pierwsze uruchomienie od kilku miesięcy. No to co? Odpalamy. Chcecie posłuchać cold startu? No tamtej kamerce pójdzie. Więc 3, 2, 1. Ale to drze ryja. Poczekam chwilę, aż się rozgrzeje.
No dobra, moi drodzy, jestem <laughs> po ponownej rozbiórce laleczki. Jak widzieliście na poprzednim filmie, nie było żadnej różnicy między włączonym tym przyciskiem a wyłączonym. A że on taki zarąbisty był, fajny, amerykański, podświetlony, no to myślałem, że działa. Zresztą na stole go wcześniej sprawdzałem i nie było jakby żadnych problemów. Normalnie no to się mówi, no po wciśnięciu dawał prąd na kolejnym tym kabelku. <clears throat> No ale przy montażu musiałem chyba go naruszyć. Nie wiem, czy zrobiłem zdjęcie, wstawię wam teraz. I jeden z pinów się niestety odpiął. No więc musiałem coś zrobić, nie miałem drugiego przycisku, więc sobie przelutowałem po swojemu. No i teraz ten kabelek już nie jest podświetlony, tylko ten przycisk w sensie nie jest podświetlony, tylko będzie taki, o, gdzie on tu jest, kurde, nie widzę, o, taki cały czas, nie? A kolejna sprawa, jak sobie już to wszystko podłączyłem, okazało się, że jest coś, to jest elektrozawór. <laughs> Nie wiedziałem o tym. Damy mu 12 V, no to się zamyka, nie ma przepływu, więc robi dokładnie to samo, czy ten przycisk, nie? I z tym mechanizmem, co ja miałem tutaj, tylko że no, to miałem tu tak włożone, no i podczas jazdy, no to na upartego może bym go otworzył, chociaż on trochę ciężko pracuje. No to zrobiłem przycisk. Powiem wam, że zacząłem to przed 12. Jest w pół do ósmej już. Tak więc odpalam maszynerię i sprawdzamy, czy będą popsy. A ten elektrozawór, jak on działa, ten guzik, to znaczy, że... Czekajcie, kucnę, będzie takie cykanie słuchać. O, słyszeliście? Takie pukanie? To oznacza właśnie, że to jest ten, że jest elektrozawór zamknięty, otwarty i tak dalej. Dobra, odpalam znowu, sąsiedzi będą szczęśliwi. Poczekam chwilę, aż się motor rozgrzeje. No i zobaczymy, czy będzie waliło, czy nie. O, już teraz widać, że... Czy widać, już teraz słychać, że działa. <laughs> Strzela. Wciskam guzik.
I popsów nie ma. Dobra, poczekam, aż złapię te 90 stopni i damy mu trochę w palnik znowu. No i finalnie to działa, panowie i panie. Kurde, ile to czasu mnie kosztowało. Generalnie byłoby znacznie szybciej, gdyby nie to, że no ten guzik, że to nie działało. Tylko się zdenerwowałem, szukałem, gdzie jest ta przerwa. Na szczęście nie było nigdzie problemu jakby z dostarczaniem tutaj tego prądu, bo to też na bieżąco sprawdzałem. A chyba podczas składania może, nie wiem, tam coś się naciągło. A swoją drogą też pamiętajcie, żeby zostawić tego kabelka mu trochę luzu, nie? Bo jak <laughs> skręcam kierownicę, to żeby tam nie wyrwać niczego. No i co? No i w tym odcinku to by było chyba na tyle. Tak jak wspomniałem wcześniej, jeżeli ktoś by z Was chciał manualny regulator popsów <laughs> by Adamski, no to niech napisze w komentarzu albo niech, nie wiem, na moim Instagramie, tutaj wam wrzucę linka. Jak się skontaktuje, to wyślę, bo mi to już jest niepotrzebne. I tyle. Dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia w kolejnym. Hej!